Jesteśmy w następnym ulu, którym będziemy leczyć przeciwko warozie pszczółki. Odkrywamy uliczki. Tu są hodowane matki w tym ulu moje. W tym ulu są hodowane moje matki. I polewamy. Dobra. I idziemy dalej. Tam będzie. I jedziemy dalej. Musimy trochę je obnieść. One się tutaj nie słuchają. Pancia się nie słuchają. Są niegrzeczne. Dajemy im możliwość wychodzenia na zewnątrz. O. Tu jest. Jesteśmy w następnym ulu. O. I walczymy z warozą. Musimy im tutaj, o, tylko o patyczki pozbierać. Tutaj tak samo. O. I one są w uliczkach. I aha, no właśnie. O, jest polane. I odstawiamy. Jest. Miejmy nadzieję, że żadna nie poległa. Mamy następny ul. Następny ul to jest warszawski poszerzany mojej produkcji, to jest ul.
Tu się rodzina rozwija tak, jak się rozwija. No i tutaj też dam. Dobra, jest. Mamy następną rodzinę, warszawski zwykły. Niby tutaj wszystko jest fajnie, ale jednak słabo się rodzina rozwija, bo dość długi czas miała na rozwój, a jednak nie słychać tutaj tej siły. Różne. Aha. Dobra. Jest. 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 Może trzeba będzie im dać ramkę, chyba będzie im trzeba będzie dać. Ramkę trzeba będzie im chyba dać, bo chyba jest tutaj już, mają dość, dość dużo tego wszystkiego. Tak, należy im się ramka. Od władz najwyższych państwowych ramka. Od władz najwyższych państwowych ramka. O, i to jest tu. Jest ul, to jest ul wielkopolski. Tu mają matkę.
Mają matkę, która jest już chyba nasieniona, ale my będziemy brali gdzieś stąd. Uwolnimy patyczki. Ul bardzo mocno osłabł, bo długo nie miały matki, czyli stare pszczoły odeszły hen do krainy wiecznych jezior, rzek, mórz i oceanów. O. I mamy polanę. O. Pszczoły sobie. Jest słaby ul, ale jak już ma czerw, dwie ramki czerwiu dodane, które będą się wygryzać w lipcu, z początkiem lipca. Nie wiem, tam do 10 się na pewno wyklują. Może wcześniej. Wtedy jest możliwość, że one odżyją. Matka zacznie czerwi, to zacznie być jej czerw. A tak to ma wsparcie dość duże. Jesteśmy w ulu, w którym tak naprawdę jest moja reproduktorka, która dawała mi najlepsze matki. Ona jest już stara. Jeśli nic się nie stało, nie wymienili jej albo coś, to ona tu dalej jest. Ona nie czerwi pięknie, ale mimo wszystko jest to słabo, bo już jest stara. Ona ma chyba czwarty sezon. Także to jest już na matkę stara, ale nie oznacza, że ma słabą krew. Nie będziemy tutaj ramek wyjmować. Kurwa, one. Damy znać, że jesteśmy.
Nie ma dużego rzutu pszczół. W tym roku, no gdyby nie to, że w tym roku też jej pokolenie było tutaj dawcami matek i czerwiu do słabych uli, to na pewno tutaj by było dużo lepiej. Ale wiadomo, że zabierając czerw osłabiamy i ona bardzo długo musi matka działać, żeby to odbić. Jest trudne, ale jej młode pokolenie jako matki są najlepsze i jako pracownice też są najlepsze. Najwięcej miodu tutaj dawają. Ja powiem szczerze, nie wiem, gdzie ją kupiłem. Czy kupiłem w Instytucie w Puławach od dziewczyn, czy kupiłem go w Pożogu. Tam jest instytut też naukowy, matki hodują, co tam nie robią, kogo nie mają. O! Mamy następny ul. To jest numer 2. Akurat taki numer ma, numer 2. Będziemy tutaj też poddawać leczeniu. Widzicie? Ach, kitują. Kitują dość mocno, wiecie? No, wiecie. Kurka wodna. Nie da rady, no, znaczy się da radę, tylko że to jest, no jest wprost. Wiecie, też wyrywa drzewo, a nie chce się poddać. A ty, Karol, no. Ajajaj, widzicie? Tak to jest. Drodzy moi słuchacze i słuchaczki. Krata odgrodowa. Za kratą zobaczymy, czy coś jest. Są. Za kratą odgrodową też są. Są. Tiż są, może nie ma, może są. No, może są. Są nawet. To tu jest stąd, od tego miejsca jest Jest tak zwana miodnia. I lecimy. Dobra, jeszcze w jednym miejscu. Tutaj. Może widzicie? Ach, cholera jasna. Tak to jest. Dobra. I zamykamy po leczeniu. Po leczeniu zamykamy im te miodnie. One mają siedzieć do pracy. One mają pracować. Pszczółeczki na mój miodek. Może będzie miodek, może nie będzie miodka. Nie wiem, co będzie. Może nic nie będzie. Bo one bardzo mnie lubiły. To by miodek by mi tutaj jeszcze przyniosły. Ale one mnie chyba za bardzo nie lubią. I miodka nie będzie. Nie ma już pożytków. Dobra. Jedziemy do najmocniejszego. To jest najmocniejszy ul. Matka tutaj była izolowana, żeby nie uciekła z rojeniem. Jest zeszłoroczna matka. Jest zeszłoroczna. I poddamy leczeniu. Poddamy leczeniu. Nie wiadomo, jak to nazwać, bo to już był miód i przestał być miód. I różnie to było. Także ja w tej chwili jestem tak naprawdę głupi, co się teraz dzieje, bo w momencie, kiedy była tak zwana lipa, to była lipa.
O, tu jest ciężka ramka. Ostatnio jak zaglądałem, to nie była ciężkiej ramek, już nie było. Ale to jest nie wiadomo, bo to po tych deszczach, mimo że deszcze, jeśli jest jakiś pożytek, to spłukują. No tu ciężka ramka. No jest, tutaj są ciężkie ramki, nie? No i nie rozbieramy tego wszystkiego w całości. Czekajcie, czekajcie. Jakby to wyjąć? A? Ułamało. Tak skitowane, że to ułamało, nie puściło. Widzicie? Tak to one mocno kitują tu. W gnieździe nie mają kompletu, w gnieździe nie mają kompletu ramek. Ze względu na to, że no na tylu ramkach, ile jest w gnieździe, ja ich nie izoluję. Więc do zimy, żeby one tam sobie łożyły, a w razie czego nadmiar, jeśli byłby miodu, żeby układały w ramkach. O. Polewamy, polewamy. Miały i węzy, dużo miały węzy do odtwarzania. To nie jest tak fatalnie, jakby się wydawało, że one były źle traktowane. Nie, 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 nie jest tak tragicznie. Miały wszystko, co potrzebne. A po zewnętrznych ściankach dam te ciężkie ramki. Może się zdarzyć tak, że coś zrobią jeszcze. Może jeszcze byłoby jakieś drobne miodobranie. No w tym roku koszty pszczelarskie mnie przerosły bardzo mocno. Ale wiadomo, że co jakiś czas należy zainwestować. Nie można lekceważyć.
A widzicie? Tutaj jeszcze ja tutaj, o. Nie wiem, czy to będzie widać. Kraty, zatwory nie mogłem dociągnąć, to więc budują. Bo jest tak przymocowana, że nie wiem, czy ona by się tam nie połamała raczej szybciej, aniżeli w takim silnym ulu. Motylicy nie ma, ale to jest nowy ul, młody. Nie ma miejsca, gdzie by tu się miała motylica mieć bunkrować. To co tu jest jeszcze? Coś jest? Nie wiem. Dobra, odwrócę im, bo to ta ramka już powinna być ugotowana. No nie została ugotowana, więc co ja tutaj zrobię? Jeśli nie ma pożytków, wiadomo, że towaru nie przyniosą. Więc o to się martwić nie mam powodu. O kurwa, czaki pieczone. O kurwiaczaki pieczone, co my tu robimy? O kurwa, czaki. Aha, to dlatego nie mogłem przyciągnąć. Pod ciężarem ramki. O, pod ciężarem. Widzicie? Pod ciężarem to była ramka bez drutu. Pod ciężarem się zawaliło wszystko. Ja nie wiedziałem o tym. Bagno się zrobiło. No, kłopot wyszedł. Wyszedł na zewnątrz, więc o, polejemy tylko tyle. Nic więcej. O. Coś to było.
I musimy, nie wiem, czy to widać, tam w dole zeskrobać jeszcze. O. To są takie praca na żywym organizmie. No nie mamy innego wyjścia. No niestety tak bywa w tych dziedzinach życia społeczno-politycznego. I tą ramkę damy im do obsuszenia, bo tu jest miód. Czerw, robiły czerw trutowy. O, czerw trutowy robiły. Jednak odbudowywały, nie są lenie. Pszczoły te nie są leniwe. Pracują. No, wrzucimy. Niech objadają. Nie będziemy im bez powodu zabierać. Musimy się tu... No. Musimy odtrząsnąć. To mógł być czerw. Mógł być czerw, który się wygryzł. Meksyk. Mógł być czerw, który się po prostu wygryzł. I jest miód. No. I tutaj zawsze w takich sytuacjach jest niestety, ale ofiary muszą być i są w takich sytuacjach. Chociaż tego nie chcemy.
I tym sposobem ukończymy pierwsze leczenie. Następne leczenie będzie paskami, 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 ale to dopiero w lipcu. Pozdrawiam serdecznie słuchających i dziękuję za subskrypcję.